Cześć wszystkim! W tym filmie pokażę Wam, jak samodzielnie wymienić olej w manualnej skrzyni biegów w Renault Megane drugiej generacji. Pokażę krok po kroku cały proces, od przygotowania niezbędnych narzędzi i materiałów, przez spuszczenie starego oleju, aż po wlanie nowego. Dowiecie się, ile oleju potrzebujecie, około 2 litrów, i jak sprawdzić poziom po wymianie. Zapraszam do oglądania. Cześć wszystkim! Dzisiaj zajmiemy się tematem wymiany oleju w skrzyni biegów, a konkretnie skupimy się na manualnej skrzyni biegów w Renault Megane 2, choć wiele z tego będzie miało zastosowanie do innych modeli, np. Renault Duster czy Logan. Zaczynamy od kryteriów wyboru odpowiedniego oleju. To bardzo ważne, bo zły olej może doprowadzić do poważnych uszkodzeń skrzyni biegów. Musimy sprawdzić specyfikację producenta naszego samochodu. W instrukcji obsługi znajdziemy dokładne informacje na temat zalecanego typu i lepkości oleju. Nie warto eksperymentować z tańszymi zamiennikami, bo oszczędność może nas drogo kosztować. Przejdźmy teraz do tego, jak przygotować samochód do wymiany oleju. Potrzebujemy kanału, podnośnika lub najazdów, bezpieczeństwo przede wszystkim. Samochód musi być oczywiście wyłaczony i postawiony na równej powierzchni. Przygotujmy też niezbędne narzędzia, klucz do odkręcania korka spustowego, lejek, pojemnik na stary olej, nowy olej, a także ewentualnie klucz dynamometryczny do dokręcenia korka spustowego z odpowiednim momentem obrotowym. Pamiętajmy o rękawicach ochronnych, stary olej jest brudny i może podrażniać skórę. Kolejność czynności przy wymianie oleju jest dość prosta, ale wymaga precyzji. Najpierw odkręcamy korek spustowy, uważając, żeby nie poparzyć się gorącym olejem. Olej spuszczamy do przygotowanego wcześniej pojemnika. Po całkowitym spuszczeniu oleju odkręcamy korek wlewu oleju i wlewamy nowa porcję, zgodnie z zalecana ilością przez producenta. Następnie dokręcamy oba korki, pamiętając o odpowiednim momencie dokręcenia. Na koniec sprawdzamy poziom oleju za pomocą bagnetu, jeśli taki jest dostępny w naszej skrzyni biegów. Podczas wymiany oleju w skrzyni biegów należy zachować szczególną ostrożność. Gorący olej może spowodować poparzenia, a niewłaściwe odkręcenie korka może doprowadzić do uszkodzenia gwintu. Dlatego warto działać powoli i rozważnie. Jeśli nie czujemy się na siłach, lepiej powierzyć tę czynność mechanikowi. Trudności przy wymianie oleju w skrzyni biegów mogą wynikać z trudnego dostępu do korka spustowego lub wlewu. W niektórych modelach Renault może być to utrudnione, wymagając dodatkowych narzędzi lub demontażu niektórych elementów. Warto przed przystąpieniem do pracy zapoznać się z instrukcją obsługi lub znaleźć film instruktażowy pokazujący wymianę oleju w konkretnym modelu. Wymiana oleju w automatycznej skrzyni biegów jest znacznie bardziej skomplikowana i wymaga specjalistycznego sprzętu. Nie jest to zadanie dla początkujących majsterkowiczów. W automatycznych skrzyniach biegów wymiana oleju często obejmuje również wymianę filtra i płukanie układu hydraulicznego.
To proces znacznie bardziej zaawansowany i kosztowny niż wymiana oleju w manualnej skrzyni biegów. Jaki olej wybrać? Jak już wspomniałem, kluczowe jest zapoznanie się z instrukcją obsługi. Producent podaje tam precyzyjne informacje dotyczące rodzaju i lepkości oleju. Użycie niewłaściwego oleju może doprowadzić do uszkodzenia skrzyni biegów, co wiąże się z wysokimi kosztami naprawy. Proces wymiany układu hydraulicznego w automatycznej skrzyni biegów jest bardzo złożony i wymaga specjalistycznej wiedzy oraz sprzętu. Nie będę się w to zagłębiał w tym filmie, ponieważ jest to temat na osobny, znacznie dłuższy materiał. Jak wymienić olej w skrzyni biegów? Krok pierwszy – przygotowanie samochodu i narzędzi. Krok drugi – spuszczenie starego oleju. Krok trzeci – włanie nowego oleju i sprawdzenie poziomu. Pamiętajcie o bezpieczeństwie i działajcie ostrożnie. Cześć wszystkim! Dzisiaj zajmiemy się tematem wymiany oleju w manualnej skrzyni biegów, a konkretnie skupimy się na Renault, choć wiele z tego będzie miało zastosowanie do innych marek. Zacznijmy od tego, jak często powinniśmy wymieniać olej w skrzyni biegów. Producenci zazwyczaj zalecają wymianę oleju co 60 tysięcy kilometrów lub co 4 lata, w zależności od tego, co nastąpi wcześniej. Jednakże warto wziąć pod uwagę warunki eksploatacji. Jeżeli jeździmy głównie po mieście, w korkach lub ciągniemy ciężkie przyczepy, wymiana co 40 tysięcy kilometrów będzie bardziej rozsądna. Pamiętajcie, że to tylko zalecenia, stan oleju zawsze warto sprawdzić wizualnie. Brązowy, ciemny kolor oleju to sygnał, że najwyższy czas na wymianę. A teraz przejdźmy do konkretów, jak wymienić olej w skrzyni biegów, na przykładzie Renault Koleos, choć procedura jest podobna w wielu modelach. Zaczniemy od częściowej wymiany, która jest prostsza i wymaga mniej narzędzi. W tym przypadku spuszczamy część starego oleju, a następnie uzupełniamy go nowym. To dobry sposób na odświeżenie oleju, ale nie usunie wszystkich zanieczyszczeń. Całkowita wymiana oleju to już bardziej zaawansowana procedura, często wymagająca specjalistycznego sprzętu, który wymusza przepływ oleju pod ciśnieniem. W tym przypadku usuwamy praktycznie cały stary olej ze skrzyni biegów. To zdecydowanie bardziej skuteczna metoda, ale też droższa i wymagająca większej wiedzy technicznej. Nie polecam jej osobom bez doświadczenia. Kilka porad na początek. Zawsze używajcie oleju zalecanego przez producenta. Nie eksperymentujcie z zamiennikami, bo możecie uszkodzić skrzynię biegów. Przed rozpoczęciem pracy upewnijcie się, że macie wszystkie niezbędne narzędzia i materiały. I pamiętajcie o bezpieczeństwie, pracujcie na równej powierzchni, używajcie rękawic i okularów ochronnych. Co robić, jeśli olej wycieka? To poważny problem, który wymaga natychmiastowej interwencji. Wyciek może być spowodowany uszkodzeniem uszczelki, pęknięciem obudowy skrzyni biegów lub innymi poważnymi usterkami. W takiej sytuacji najlepiej oddać samochód do mechanika.
A jakie są typowe awarie skrzyni biegów? Mogą to być problemy z łożyskami, synchronizatorami, a nawet zebatkami. Objawy to hałas podczas zmiany biegów, trudności z właczeniem biegów, a nawet całkowity brak możliwości zmiany biegów. Zacznijmy od zaleceń producenta. Zawsze sprawdzajcie instrukcję obsługi swojego samochodu, aby dowiedzieć się, jaki olej jest zalecany dla waszego modelu. Nie ignorujcie tych zaleceń. Jaki olej można włać do skrzyni Logan podczas eksploatacji w Rosji? W Rosji, ze względu na specyficzne warunki klimatyczne, zaleca się stosowanie olejów o odpowiedniej lepkości, odpornych na niskie temperatury. Zawsze sprawdzajcie specyfikację oleju, aby upewnić się, że jest on odpowiedni dla waszego modelu. Jak wymienić olej w skrzyni manualnej Renault Logan z silnikiem 1 kwietnia i jak wymienić olej w skrzyni manualnej Renault Logan z silnikiem 1 czerwca. Procedura jest podobna w obu przypadkach, różnice mogą dotyczyć jedynie ilości oleju potrzebnej do uzupełnienia. Zawsze sprawdzajcie instrukcję obsługi swojego samochodu. Napełnianie dla mechaników, dla profesjonalistów, istnieją specjalne urządzenia ułatwiające napełnianie skrzyni biegów olejem. Te urządzenia zapewniają precyzyjne dozowanie i minimalizują ryzyko przepełnienia. Zalecenia dotyczące konserwacji i wymiany oleju w skrzyni biegów. Regularna wymiana oleju to podstawa prawidłowego funkcjonowania skrzyni biegów. Pamiętajcie o regularnych przeglądach i sprawdzaniu poziomu oleju. Według doświadczeń właścicieli, wielu właścicieli Renault potwierdza, że regularna wymiana oleju znacznie żywotność skrzyni biegów. Dlatego nie lekceważcie tego aspektu konserwacji. Proces uzupełniania i wymiany oleju to temat na osobny, szczegółowy film, ale pamiętajcie, że precyzja i dokładność są kluczowe podczas tej czynności.